Siemanko, siemanko, pierwszy odcinek od narodzin do śmierci. Um, to będzie seria, która będzie się pojawiać raz w miesiącu. Teraz jest od narodzin do śmierci youtubera. No, zaczynamy. Mamo, mamo, musisz iść do pracy?
Tak? Dzisiaj przecież jest sobota.
A w sobotę mówisz, że też pracujesz. I idę sobie pograć na Robloxie. Nie, nie, nie. O, pogram sobie w Brookhaven. A jakby tak założyć kanał?
Ehm, Dani idzie, idę do sklepu.
Dobrze, mamo. Mm.
Mas, mam być zamknięte drzwi, a ktoś nawet pukał, a nie otwierał.
Dobrze. Dobrze. O, założę sobie kanał własny. <laughs> Nazwę go Ultraman Podłoga Roblox.
Teraz to jest złodziej, oki?
Mm. Hmm, ta, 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 ta. Um, widzowie, to jest poza kontentem. Um, póki co trochę mi, trochę tak będzie mi ciężko zrobić te wszystkie cięcia, więc na razie tak będę się powiększał. Dwa lata później. I dobra, mam już dwadzieścia, dwadzieścia subskrypcji przez dwa lata. <laughs> Zobaczcie, co jest właśnie w kuchni. Moja mama poszła znowu do sklepu. Dobra, zjem sobie pizzę. Niby to mamy pizzę, ale sobie zjem. Wiesz, ee, odpocząłem od YouTube'a i idę się położyć. O.
Że będzie taka. Taka jest bomba.
Ale trochę inną twarz. Nie taką słodką. Dobra. Ee, Nie chce mi się spać. Wracam na YouTube'a. <laughs> Nowy odcinek montuję. Wiem. O Robloxie. <laughs> Nie, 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 nie. O.
Dobra, to mam telefon.
Dobra, wiem. Yo, siemanko, siemanko. Z tej strony wasz ulubiony youtuber. Jak będzie... Jej. Um, zakładam nowy kanał o Robloxie. Nazywa się Ultraman Podłoga Roblox dwa kropka zero. <laughs> Dobra. Um, dzisiaj są moje urodziny. Mam już pięć latek. Nie, siedem. Tak.
No i
Pięć, pięć lat później.
to
Nie, moja mama ciągle chodzi do tego sklepu. Dzisiaj są moje dziesiąte urodziny.
do pracy.
I dzisiaj w ogóle idzie do pracy, bo mama... Nie wiem, idę się pobawić na dworze. Mm, dzisiaj są moje urodziny dziesiąte.
Nie rozbudowali się telefon.
Dobra. Dobra, idę sobie poczekam na tą mamę. Nie, zmienię koszulkę, idę zmienić koszulkę. Bo ciągle od dwunastu dni chodzę w tej koszulce. E, nie pytajcie, kto to jest. Niestety nie mam prywatnego serwera na Robuxy. Dobra, zmieniam koszulkę i... O, wiem, w kaczuszki. <laughs> I spodenki też. Mm, jakie tutaj wziąć? Kaca. Takie. A. Nie wiem. Nie, te.
Już idę do ciebie.
Nie, idę na dwór. Nie, zostawię otwarte drzwi. Albo zamknę je. Zaraz mama będzie zła. Dzisiaj są moje. Ciekawe, czy mama mi kupi tort.
Nie poczekaj, ty to robisz.
I je, aj, moja mama dopiero wraca o dziesiątej. Cały dzień była tam.
Jeszcze dwie godziny. No, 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 no. Zjem sobie kawałek pizzy. Dobra, zjadłem. Idę na mój rowerek. Gdzie ten mój rowerek? O tu! Dobra. I ja idę sobie pojeździć. Czy nie mam? Oczywiście zielony rowerek mam. Jak zawsze. Jadę sobie. Zdałem kartę rowerową dzisiaj. Na razie muszę się widzowie wyciszyć. Dobra, wracam do domku. Pewnie mama już na mnie czeka. Au, au. Boli. Jak fajnie jest mieć kartę rowerową. Przez przypadek skręciłem na drugą stronę. Jadę dalej. Mm, która godzina? O, pewnie już jest mama w domu. Jadę. Oła, o, oła, oła. Mm, o, mm, o, uderzyłem się.
Dobra, wracam. Wracam. O, mama! Mama! Mama!
Tak?
Kupiłaś mi torta?
Tak, ale poczekaj, odłożę, a ja ci sobie...
Ui.
Nie, po...
Dobra.
synku, poczekaj, odłożę, ja zaraz po ciebie wrócę.
Zmęczony trochę jestem. Idę do domu. Nie chcę mi się czekać. Sobie nagram filmik na YouTube. Hej mama.
Coś ci robię.
Hej widzowie! Dzisiaj mam dziesiąte urodziny. I z... O, dzisiaj wbiłem pięć tysięcy subów. Dziękuję widzowie. To dzięki wam.
Gościu, to jeden dzień jest zamiana.
A, już jest dwunasta. Ju, już jest wieczór, a. Ja idę spać.
Poczekaj, synku. Masz się prysznic.
Jest, jest. Nie, jutro zjem. Mamo, jutro zjem torta. Ja idę spać.
E, a gdzie ją się położyć? Ej, masz...
Ej, ja idę spać na kanapie.
O, ja nie mogę spać. Ej. Dlaczego dalej nie mogę? Możesz.
I moja mama śpi. To ja też idę spać. A, jest dopiero trzynasta, ale jestem zmęczony. E, mi się trochę nie chciało dzisiaj. Dobra, zjem sobie kawałek tortu.
Się krzykniesz i wychodzisz to.
E, dzisiaj mam urodzinki.
Robię.
Co?
No co ja robię?
Nie mam go gdzie. Niam, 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 niam. Am, niam, niam, niam. A, ale dobry. Eee. Kolejne pięć lat później. Eee, już mam piętnaście lat. Zobaczę, co z moim kanałem.
Mm, sto tysięcy subów.
No, synku.
Możesz na chwilę wyjść.
Dobra.
Ja idę nagrywać. Jo, siemanko widzowie. Dzisiaj, jak widzicie, z okazji stu tysięcy subów jest face reveal. Um, to ja właśnie. Mam na imię Daniel. Um, dzięki wam za wszystko. Za te sto tysięcy subów. Um, to dzięki wam. Jestem wam bardzo dumny. Dzie- dzisiaj za to robię, ro- robię challenge, który będzie miał najwięcej lajków, wygrywa. Nara. Teraz zmontować tylko.
No.
Odejdź stąd.
To siebie nagrywałam.
A, jeszcze pół godziny montowania. O, już piętnasta. Troszeczkę jeszcze. Jezu, jakieś lagi. To teraz będę tak czekał do szesnastej. Teraz bym to skończył. Dobra. A, jeszcze jakoś pół godziny roboty. I skończone. O, jeszcze z, z paręnaście sekund. I skończone. Ona... Mamo, wstań. Dobra, a co tutaj dzisiaj sobie zjeść?
Kolejne pięć lat później. W końcu dwadzieścia pięć lat. Zobaczę, ile mam subów. Mamo, mamo, nie, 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 mamo, nie, mamo, nie, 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 nie. Proszę, mamo, mamo, nie, nie.
Chcesz coś zjeść?
Straciłem mamę. Przynajmniej zobaczę. Graj. Na ciebie nie być. Nie, mamo. Mamo, dlaczego cię tutaj nie ma? Jadę na jej pogrzeb.
Co?
Jadę. Jadę na pogrzeb mamy.
No to na... O Jezu. Tylko słychać.
Kurczę! Jadę na pogrzeb mamy. Mamo. Mamo, dziękuję tobie. Mamo, dziękuję tobie za wszystko. Jadę. Mam milion subów. Co mi to robi?
O. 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 Czuję ból. Czuję wielki ból. O. Ale mnie to boli. O. O. Widzę.